Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy o jedność małżeńską. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Piotrze To Rot, obrońco wyłączności i jedności małżeńskiej, Ty zostałeś skazany na śmierć za nieugiętość w wierze w Chrystusa. Byłeś stanowczym obrońcą prawdy o chrześcijańskim małżeństwie, jedności i wierności małżeńskiej aż po grób. Sprzeciwiałeś się rozwodom i zachęcałeś młode małżeństwa do wytrwania w miłości. Bardzo pragnąłeś, aby małżeństwo i rodzina były uświęcone sakramentalną łaską. Dlatego zachęcałeś małżonków do zawierzenia ich związku Chrystusowi. Pokornie Cię prosimy, wstawiaj się za młodymi małżonkami, którzy przeżywają kryzys swego związku. Broń ich przed mentalnością rozwodową. Pomóż walczyć o jedność małżeńską i naprawienie tego, co zostało zniszczone. Niech nie myślą o rozwodzie, ale o tym, jak uratować swe małżeństwo. Wspieraj ich w przezwyciężaniu przeszkód i rozwiązywaniu problemów. W duchu odpowiedzialności za sakramentalny związek. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem.